Witam Państwa na briefingu związa- związanym z jutrzejszym posiedzeniem Zespołu Parlamentarnego do spraw wyjaśnienia katastrofy smoleńskiej. A posiedzenie zacznie się o godzinie dwunastej. Przewidziane są dwa tematy. Przede wszystkim przedstawienie nowych badań pana profesora Nowaczyka, wykazujących fałszerstwa dokonane przez komisję pana ministra Jerzego Millera w oparciu o dane tejże komisji. To jest rzecz dosyć niezwykła, wykazująca, w jaki sposób cała opinia publiczna, w tym także państwo, w tym także wy, ale też i rząd, zostali wprowadzeni, zostali wprowadzeni w błąd. Taka jest teza pana profesora Nowaczyka. Rzecz zostanie publicznie przedstawiona, będziecie mogli ją państwo ocenić. I druga kwestia, którą jutro chcemy się zająć, to jest sprawa związana z domniemaniem o niszczeniu, paleniu rzeczy pozostałych po świętej pamięci ministrze Mercie na terenie jednego z budynków Ministerstwa Spraw Zagranicznych, które to domniemanie, podejrzenie formułuje przedstawiciel pokrzywdzonych i przedstawi całą tę sprawę, bo ona jest wstrząsająca. Zdajecie sobie Państwo sprawę z tego, że jeżeli okaże się prawdą, iż wysocy przedstawiciele Ministerstwa Spraw Zagranicznych uczestniczyli w niszczeniu dowodów, a równocześnie rzeczy osobistych jednej z ofiar Smoleńska, to to pokazuje w świetle potwornym zupełnie działanie organów państwa, rządu pana premiera Donalda Tuska. Posiedzenie zaczyna się o godzinie dwunastej w sali numer sto osiemnaście. Zapraszamy oczywiście i liczymy na obecność pana ministra Millera, pana przewodniczącego Laska, jeżeli chodzi o pierwszy temat, dlatego, bo to jest, on był, pan przewodniczący Lasek, obecny przewodniczący Komisji Badania Wypadków Lotniczych, był przewodniczącym Komisji Technicznej, brał w niej udział i, i jego wiedza jest tutaj punktem wyjścia dla badań pana, pana profesora Nowaczyka. No i oczywiście liczymy na obecność pana ministra Sikorskiego, jeżeli chodzi o temat drugi, i mamy nadzieję, że wyjaśni wszystkie wątpliwości, jakie publicznie sformułowano w tej sprawie, bo rzecz jest już od kilku dni przedmiotem publikacji dostępnych całej opinii publicznej i musi być wyjaśniona. Tyle z mojej strony. Oczekuję na pytania.
Dzień dobry, Tomasz Grzelewski, Telewizja Superstacja.
Dobry.
Chciałem zapytać o tę drugą część jutrzejszego posiedzenia. Kto będzie prezentował tę drugą sprawę? Mam na myśli rzeczy oczywiście po panu Mercie.
Pełnomocnik rodzin.
A proszę powiedzieć, czy jeżeli, tak używając takiego sformułowania, którego pan użył, jeżeli ta sprawa okaże się prawdą, czy pan zastanawia się nad jakimiś krokami, nie wiem, prawnymi, politycznymi?
Tak, rzeczywiście nasi prawnicy tę możliwość rozpatrują i się do tego przygotowują. No, miejmy nadzieję, że okaże się inaczej. Zawsze trzeba mieć nadzieję, że takie straszne rzeczy urzędnicy nie obciążają polskich urzędników państwowych.
Dziękuję.
Cynthia Harasim, NiezaleznaTV. Ja w innej sprawie. Dzisiaj Gazeta Polska Codziennie podaje, że pan minister nosi się z zamiarem, albo nie wiem, właśnie chciałam o to dopytać, już złożył zawiadomienie do prokuratury w innej sprawie. Czy moglibyśmy coś bliżej się dowiedzieć?
Rzeczywiście w dniu wczorajszym złożyłem zawiadomienie do prokuratury w związku z podejrzeniem popełnienia przestępstwa poprzez rozsyłanie wiadomości telefonicznych, tak zwanych es em esów w dniu dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Informacje na ten temat upowszechnił świętej pamięci pan Sławomir Petelicki, stwierdzając, że te es em esy zostały przekazane do całej Platformy, działaczy Platformy Obywatelskiej, a że ich autorami byli ludzie z najwyższego kręgu rządu pana premiera Donalda Tuska. Sprawdzenie tej kwestii, wyjaśnienie jest w interesie publicznym i liczę na to, że prokuratura podejmie stosowne działania i rzecz wyjaśni.
Jeszcze jedno pytanie dotyczy...
Tutaj chodzi o artykuły dwieście trzydzieści jeden, dwieście trzydzieści pięć, dwieście trzydzieści dziewięć i dwieście dwanaście.
Rozumiem, że to zostało złożone, że tak powiem, i piłeczka jest po stronie...
Tak, tak, w dniu wczorajszym zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa i y, zwrócenie się do prokuratury, by podjęła stosowne czynności, zostały podpisane przeze mnie, zostały złożone.
Rozumiem. Jeszcze jedno pytanie o wrak. Słyszeliśmy już no, od półtora miesiąca, że Rosjanie są skłonni po dwóch latach z okładem przekazać Polsce wrak, natomiast teraz słyszymy o tym, że może być problem z jego transportem i trzeba się zastanowić nad tym, w jaki sposób go pociąć, żeby można go było przetransportować do Polski. Ja chciałam prosić o opinię pana ministra w tej sprawie jako przewodniczącego zespołu.
Pani redaktor, ponieważ od blisko dwóch lat, czy też ponad dwóch lat zajmuję się tą sprawą siłą rzeczy dosyć wnikliwie, w związku z tym mam jakby pełniejszą wiedzę na ten temat i słyszę na temat zwrotu wraka już Polsce od ponad półtora roku. Myślę, że mniej więcej rok i osiem miesięcy trwają powtarzane, tak z częstotliwością co trzy miesiące informacje wskazujące, że ten wrak już za chwileczkę będzie w Polsce. Był taki okres rok temu, gdy nawet pewne było wskazywane przedsiębiorstwo transportowe z Radomia, które już miało wieść, już przygotowane były ciężarówki, które miały wieść ten wrak do, do Polski. Ówczesny minister Bogdan Klich nawet wskazywał miejsce, gdzie on ma być złożony, prawda, na Cytadeli, o ile się nie mylę. Także to już było wszystko nie tylko przygotowane, ale nawet już w trakcie. No, nie będę tego komentował. Mam wrażenie, że mamy do czynienia z systematycznym zwodzeniem polskiej opinii publicznej, nawet nie organów państwa, dlatego że ze strony rosyjskiej sprawa jest stawiana zupełnie jasno jak dotąd, że to będzie wszystko możliwe po zakończeniu wszystkich czynności prawnych i całego postępowania sądowego, nawet nie śledczego, tylko sądowego, a więc ze wszystkimi odwołaniami, et cetera, et cetera. Więc oni nie wprowadzają nikogo w błąd. No, ktoś za to rzeczywiście tworzy takie informacje w Polsce mające łudzić opinię publiczną. I druga kwestia, chcę zwrócić uwagę na to, że tutaj od początku, w tym najnowszej fazie tego łudzenia polskiej opinii publicznej, jasno podkreślano, strona rosyjska podkreślała, że chodzi tylko o fragmenty wraku, nie o wrak, o fragmenty wraku. Więc tutaj było jasno od razu zaznaczone, że wcale nie cały wrak, nie wszystkie części wraku zostaną zwrócone. I ostatnia kwestia, na którą chcę zwrócić uwagę, bo rzeczywiście to także bywa bardzo często, że gdy się tyle mówi, to czasami się powie coś, czego się nie chce powiedzieć, albo, albo w każdym razie co stanowi nową informację. Przy okazji strona rosyjska powiedziała, że zwrócone zostaną także elementy instalacji do łączności, do łączności satelitarnej. To bardzo interesująca rzecz. My się dowiadujemy po ponad dwóch latach, że oto są jakieś, była jakaś łączność satelitarna, która dotychczas w Polsce nie została zwrócona, a podobno cała elektronika natychmiast została zabezpieczona i cała elektronika została zwrócona. Ja to często słyszałem od wielu mediów, które powtarzały, że tak, oczywiście wszystko zabezpieczone, zwrócone, karty SIM zostały zdezaktywowane natychmiast po godzinie, a telefon prezydenta działał jeszcze wiele, wiele dni. Więc mówię o tym, mówię o tym dlatego, żeby pokazać Państwu różnicę między informacjami przekazanymi medialnie a faktami. Fakty są takie, że po ponad dwóch roku tego wraku nie ma w Polsce. Podstawowych dowodów nie ma w Polsce. I na razie nie widzę perspektyw, żeby one były, ponieważ rząd nie wystąpił z żadnym rzeczywistym działaniem dyplomatycznym w tej sprawie. Zwracam pani uwagę na znakomity wywiad pana ministra Waszczykowskiego, który przywołując informację o konflikcie syryjsko-tureckim z ostatnich dni, gdzie zestrzelono samolot, wskazał na to, że Turcja natychmiast zwróciła się o interwencję NATO. A chodzi o samolot wojskowy, w którym nie leciał prezydent i cała polska elita, czy cała turecka elita, prawda? Tymczasem pan Donald Tusk do dzisiaj odmawia zwrócenia się do NATO, odmawia zwrócenia się do Stanów Zjednoczonych i chociaż jest jednoznaczna opinia najwybitniejszych specjalistów i w Polsce, i za granicą, że tą sprawą musi się zająć Komisja Międzynarodowa, odmawia zwrócenia się o Komisję Międzynarodową, zgody na Komisję Międzynarodową. Dopóki nie będzie uczciwego badania, dopóty nie będzie wraku. Według mnie to jest oczywiste.
Rozumiem, ale ja jednak pozwolę sobie dopytać o takie związane z badaniem kwestie i będzie to pytanie pod tytułem gdybiemy, tak? Gdyby jednak doszło do tego, że Rosjanie zdecydowali się część wraku, na przykład tą największą już umytą, zwrócić, czy pocięcie go, wiadomo, że zaraz po katastrofie był już cięty do transportu, w jakiś sposób wedle wiedzy pana ministra oczywiście utrudniłoby badanie go tutaj w Polsce, tego co dostaniemy i tego co z niego zostało?
Ja przy tej, przy okazji tej sprawy od rana dzisiaj wiele mediów o to dopytuję. Rozumiem, że to jest taka nowa kwestia, która ma zasłonić istotę problemu. Zastanawiam się, czy nie chodzi o to, żeby uzyskać przyzwolenie ze strony polskiej opinii publicznej na dalsze niszczenie tego samolotu i cięcie. Taką, taką aprobatę, no ponieważ jest szansa, że ma wrócić, to już niech wróci w najmniejszych chociażby kawałkach, ale niech wróci i powołując się na tę domniemanie zgody polskiej opinii publicznej, proces niszczenia będzie trwał nadal, tylko teraz już w, powołując się na naszą aprobatę. W sposób oczywisty każde działanie dodatkowe, które zmienia kształt tego wraku po katastrofie, utrudnia badanie przyczyn katastrofy. Nie ma co do tego wątpliwości.